Good morning, Gary.
Witaj, Gary.
Day 1818.
Dzień 1818. Turlaj dropsa. Nie jesteś kapitanem, tylko więźniem.
You are not a captain. You are a prisoner aboard this ship.
Gdy cały kosmos szlag trafił, zostałem kapitanem. Nie masz pojęcia, co to. Co? Ciastuś? To. Co to jest ciastuś? To pogromca planet. Coś jest na rzeczy i nie będę siedzieć bezczynnie, gdy dowództwo bawi się siusiakami. Dlaczego bawią się siusiakami? Dlaczego? Dopóki oddycham, a ty dostarczasz mi pokaźnej ilości przygód, będę cię wspierał. Jesteśmy drużyną. Jeśli wyrwy nie uda się załatać w ciągu 36 godzin, Ziemia zostanie pochłonięta. Witaj, ciastusiu. Wszędzie cię szukałem. Wiesz, że nie wygrasz. Nie jesteś bohaterem. Był nim twój ojciec. Boję się, że tego nie da się wygrać, że nie ma sposobu na zamknięcie wyrwy bez utraty przyjaciół. Wracamy do domu, tato? Nie zostawię cię tutaj. Słowo. Zrobię wszystko. Dokąd lecimy? Na ziemię. A raczej wszechświat. Ocalimy. To nie ma żadnego sensu. Lecimy na ziemię. Ziemię.
Jeżeli Ci się spodobał odcinek, kliknij subskrybuj. Zostaw komentarz i łapkę w górę. Pomożesz nam w ten sposób rozwijać kanał. Kliknij dzwoneczek, jeśli chcesz dostawać powiadomienia o nowych filmach.